Przed nami Patryk z zespołu Deep Dance.
Witam serdecznie.
Jesteśmy na gali charytatywnej dla Kacperka chorego na autyzm. Co dzisiaj usłyszymy?
Dzisiaj na pewno będzie oczywiście utwór Ta Noc, e, możliwe, że Wakacyjna Miłość e, i nowy zupełnie utwór Oddycham Tylko Tobą, a więcej nie zdradzę, bo to musi być tajemnica. Dziękuję.
Ostatnio w serwisie YouTube na kanale Deep Dance pojawił się trailer do nowej piosenki pod tytułem Nie wiem jak żyć. Powiedz mi, nie wiem jak żyć. Co mi radzisz?
Nie wiesz ty jak żyć, tak?
No.
Ja myślę, że właśnie a propos tego uśmiechu, że jak najwięcej się uśmiechać, bo nawet jak, e, no jak uśmiech to jest coś takiego, co powoduje, że zmieniamy się. Zmieniamy się na przykład, od czegoś trzeba zacząć, tak? Ja zaczynam od uśmiechu. Jak się uśmiecham, to cała reszta już przychodzi, prędzej czy później.
Gdy wychodzisz na scenę, masz tremę?
Nie, teraz już nie. Powiem szczerze, jak zaczynałem rok temu e, i był pierwszy taki koncert, to raz, dwa, no wiadomo, jesteśmy tylko ludźmi, albo aż ludźmi, niektórzy mówią, to trochę na początku było tej tremy. Teraz szczerze to robię to z, tak jak zawsze z miłości, ale to już jest takie doświadczenie, jakieś automatyzmy, prawda? Czyli w pewnym sensie każdy koncert jest specyficzny, każdy koncert jest... E, trzeba się inaczej przygotować do każdego koncertu, prawda? Nie myślę o tremie w ogóle.
No to dobrze. Nie warto się stresować, bo jeśli praca jest czymś, co kochamy, to nie warto naprawdę.
Dobrze?
Ostatnio widzieliśmy się trzeciego września w Podulce i najlepsze jest to, że to...
Tak. Fajnie było.
<laughs> I, I najlepsze jest to, że to też było charytatywne. Ty często się udzielasz. Co cię do tego motywuje?
Ja zawsze wychodzę z takiego założenia, że dobro wraca, prawda? Jest, jest taki efekt kuli śnieżnej czy efekt domina. To wszystko ze sobą współgra, prawda? I jeżeli naciśniesz jeden przycisk, to fajnie byłoby nacisnąć, pokaż dłoń, kolejny, prawda? To jest wszystko ciągnie się za sobą, prawda? Dobro wraca. Prędzej czy później, nawet nie wiemy kiedy. Jutro na przykład, o której jutro wstajesz?
Hmm.
Mniej więcej, dawaj, strzelaj. O której dzisiaj wstałeś?
Dobra, dziesiąta.
Dobra, załóżmy wstajesz o dziesiątej, co lubisz jeść na śniadanie?
Płatki.
O, płatki są bardzo fajne. Jesz płatki, dzień wcześniej zrobiłaś dla kogoś coś dobrego, wychodzisz z domu, idziesz na przykład do pracy i nagle jakaś dziwna zupełnie sytuacja. Nie wiem, znajdujesz na ulicy sto złotych, prawda?
Z, ostatnio znalazłam dziesięć, ale w szkole.
Musiałaś zrobić coś dobrego.
Bo wcześniej pomogłam pani w Biedronce.
A widzisz, czy jednak zgadza się? <laughs>
Zespół The Lovers!
Cześć, siema, siema.
To jest!
Artur? No i Damian.
Jak się czuliście występując?
Jak się czuliśmy występując? Świetnie było, naprawdę miło nam, że nas zaprosiliście, że mogliśmy chociaż troszeczkę pomóc Kacprowi. Szczytny cel, naprawdę bardzo miła atmosfera. Świetna reporterka. Nic dodać.
Słodzi, słodzi.
Macie napięty harmonogram?
Zależy w jakim kontekście, bo prywatnie jeszcze pracujemy, natomiast jeśli chodzi o koncerty, to mamy wolne terminy.
Kiedy wasz zespół zaistniał?
Nasz zespół kiedyś zaistniał? Dla nas w sumie zaistniał, odkąd tylko powstał. To było prawie trzy lata temu. Tak.
Czyli dziesięciolecie.
A w styczniu, w styczniu będziemy obchodzili trzecie. Nasze, nasze takie osobiste.
No to wtedy będzie artykuł.
Na pewno, na pewno zaskoczymy słuchaczy naszych premier, premierą jakąś na tą okazję.
Gorąco.
A jak
Czy zostaniesz?
Zostanę.
Na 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 na, tańczę w discowych ramionach. Na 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 na. Łapy w górę! To co, Damiano, która dziewczyna cię kręci?
Oj, oj, oj.
Oj, oj, oj! Ha, ha, ha.
Oj, oj, oj.
I Damian! Pierwszy etap jest już za nami. Już, już? Nasze oczy się spotkały. Mam ci wiele do powiedzenia między nami. Jest już chemia. Chciałbym co dzień mówić tobie. Co? Ja dla ciebie ten świat mnie nie przytłacza. Żywo! Jesteś moim skarbem, moją muzą i natchnieniem. Za twój uśmiech zrobię wszystko, będę obok ciebie.
Jedyni to widzę tylko naszą sam na sam grę. I wszyscy! Ta noc nie skończy się na jednym drinku. Zostawi ślad po sobie mocną szminką. Ta noc nie skończy się na jednym tańcu. Oboje wiemy, czego pragniesz bardzo. Czego pragniesz bardzo. Ta noc nie skończy się na jednym drinku. Zostawi ślad po sobie mocną szminką. Ta noc nie skończy się na jednym tańcu. Oboje wiemy, czego pragniesz bardzo. Czego pragniesz bardzo.
Raz, dwa, trzy, cztery, akcja.
Znalazłam się wśród przystojniaków.
Mateusz.
Kamil.
Tak, on nam przystojniak. Marcin.
Jak się nam występowało?
Kochani, no tutaj się występowało fajnie, powiem wam, naprawdę. Się, podczas koncertu myślałem, specyficznie podchodziłem do tego, ale podczas koncertu mówię, wow, naprawdę podobało mi się, żeby każdy koncert był tak jak ten, pomimo że nie było nie wiadomo ile ludzi, ale oni dawali taką energię, było naprawdę tak miło i przyjemnie, że, że oby takich koncertów było więcej.
Każdy gest się liczy, także dawajmy wielkie serducho.
Nieważna ilość, ale jakość zawsze do
O, dokładnie. Marcin, teraz pytanie kierowane do ciebie. Bo ja cię znam z tego, że byłeś D J-em After Party. Co się stało, że zacząłeś śpiewać? W ogóle wow.
A,
Trzeba spełniać swoje marzenia.
Zawsze śpiewałem, aczkolwiek może tego nie było gdzieś tam widać w mediach. Potem byłem D J-em, a wreszcie przyszedł czas dorosnąć i spróbować własnego projektu, także
Wszystko się zaczęło od piosenki Stało się.
stało się.
To był kompletny fenomen zespołu Mpower. Mi cały czas ta piosenka chodzi po głowie. Czy ją zanucicie? Refren. A kapela.
Jedziemy, dobra.
Gdzie i kiedy, kto to wie, ale stało się. Sama tego chciałaś, teraz nie winię, bo to była tylko kwestia czasu.
Dużo?
Dużo hałasu, dużo się działo, no i się stało.
Widzicie? Także jak, jak sami widzicie, no pomogli nam, żeby zaśpiewać.
Mpower każdy zna!
Poszło, poszło super. No nagraliśmy, poszło i to jest chyba mamy na czole wyryte już do końca życia, stało się, będzie oby.
I poszło.
Mam dla ciebie, mam dla ciebie, o, o, o. Ja tyle mam dla ciebie, dla ciebie, o, o. Wszyscy! Ja tyle mam dla ciebie, mam dla ciebie. Kochaj i pragnij, uwierz w siebie. Mam dla ciebie, mam dla ciebie. Mam to, czego nie ma nikt. Ja tyle mam dla ciebie.